Cześć, witajcie, jestem Borys, to kolejny odcinek serii Roblox. Tym razem Madcity. Przepraszam za głos, ale jestem lekko chory. A dzisiaj pokażę wam pa... jeden kod, dokładnie jeden kod na chyba lodowy pojazd, czy coś w tym stylu. O, od razu łyżeczka, jak miło. Szybko, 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 idź, idź. Auć! Co mnie biłeś? To, a to... Halo? Czemu on mnie może... <laughs> Jestem niezniszczalną kwaterą ludzkich mar. A czemu on mnie mógł położyć? Ej, no zakajdankował mnie. Czemu? A to nie ty chciałeś, żebym ja ci dodał? Elo? Nie będę czekał dłużej przez tego typa. Czemu ty trafić myślałeś do mojej celi? Dziękuję. A nie to ten zły pan. Szybko uciekamy. Ucieczko. Pozdro. Nic tu fajnego nie było, gościu. A może tu śmietniki przeszukamy? Nie wiem, do czego to służy tak dosłownie. Ten pusty. Znów gunpowder. Co się dzieje? Stój! Stój! Ej, skoro tu można postawić banshee. A, to nie jest. Jak on wszedł do banshipa? To szybko, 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 szybko. Może tu... Tam pójdźmy. Tam będzie dobrze. Jest. Rzecz, której strasznie nie lubię, ale okej. Teraz będzie mnie gonił i gonił i będzie mnie szpiegował. Przyjmę wszystkie pociski na klatę. A teraz zwiewamy. Cii. Jest to pan policjant, który wcale porządku nie pilnuje, tylko wkurza to.
Szybko wychodź, wyłamuj to. Szybko. O, pozdro. Szybko uciekamy. No po co to, skoro może... Nie, Jesty. Tak. Dobrze, Jesty to jest łódka. To prowadź i ucieczka. Szybka, krótka, wolna ucieczka. To jedziemy. Na szczęście udało się wydostać z tego głupiego więzienia. Zobaczcie, tu mamy kod. Ja już wam mówię, jaki tu kod trzeba wpisać. Kod powinien działać, dlatego postarajmy się. S trzy trzy Z Z samo cztery N dwa. Sprawdźmy. No i dostaliśmy Frosty. Mamy nowe malowanie Frosty. Spróbuję przemalować swój motor na ten kolor. Więc jak ktoś chce po prostu jakieś malowanie szybkie do auta, nie chce mu się wbijać e, leveli, no takie. Do tego malowania zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma, to jest kod. Dobra, to gdzie jest? Yy, tam. Szybko bierzemy, bierzemy. To spróbujmy na motorze. Przemaluję mój motor. E, dobra, lodowy skinie, gdzie jesteś? Frosty. Tak wygląda Frosty. Equip. Sprawdźmy na moim pojeździe. Zobaczmy, jak będzie się prezentował nie BANSHEE, a Mustang. Zobaczmy, no fajnie będzie. Dobra, i teraz Frosty. Zamrożenie. Ej, ale kozacko wygląda. Teraz, ej, kozacko. A najlepsze, że nie wydać na to ani jednego grosza z waszych pieniędzy.
Ciekawe, czy zdążymy na piramidę. Raczej nie. Wątpię, żebyśmy zdążyli na piramidę obrabować jeszcze. Chociaż może... Mamy szybkie auto, a piramida się przed chwilą otworzyła chyba. Dzisiaj pojeździmy sobie tym autem. Przyjemne jest. Może dlatego, że wydałem na nie dwieście tysięcy, jak kiedyś już mówiłem. Szybko, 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 szybko. Szybko jedź, wchodzimy. Tralala. Ha, ha, ha. Dostał policjant po bebechach. Szybko, szybko, szybko. Rzadko udaje mi się to przechodzić, a teraz jest jakiś super. Ostatnio zginąłem na superbohaterze z tym szybkim. Ja sobie tu chyba poczekam trochę. I teraz od razu. Szybko H P odradza się szybciej. Te kulki czasami są takie, że mogą tu wylecieć. Uważajcie. Teraz tu do ścianki, tu. Teraz chowamy się. Dwie. Teraz. No i przypaliło mi trochę dłoń. Auć. Tam mnie już powinna ukatrupić. O Boże, ale to ci... Ojeju. Ojeju. Nie przewidziałem takiej sprawy. A, zginęliśmy. Patrzcie, jaki policjant się tam... A nie, to jest superbohater. Lul. To tym symbolicznym i strasznym, jak mój głos, akcentem. Zakończymy.